Witam Was bardzo serdecznie na torze Krzywa z tą oto piękną Toyotą Starlet. Jeśli zastanawialiście się, dlaczego wasz dostawca pizzy zawsze przyjeżdża na czas i otwierając drzwi widzicie tego sympatycznego kierowcę i w tle jego poczciwą Toyotę, to ten odcinek jest właśnie dla was. Bohaterem więc dzisiejszego odcinka jest piąta i zarazem ostatnia generacja modelu Starlet, która na pierwszy rzut oka przypomina mi Nissana Micrę K11. Taki mały, zgrabny o niewielkiej mocy na wąskich kołach hatchback, który zadebiutował już prawie 30 lat temu i niestety większość tych aut ze względu na korozję zniknęła z dróg na zawsze. Jednak te sztuki, które wytrzymały próbę czasu i zimowej soli, dzielnie służą głównie jako budżetowy, miejski i przede wszystkim niezawodny samochód, który głównie zdobywa uznanie wśród młodych kierowców, jak i na przykład dostawców pizzy lub kebaba. Ja jestem jedną z tych osób, która ma słabość do takich aut, bo spełniają trzy podstawowe kryteria, czyli są lekkie, zwinne i choć mają niewiele mocy, to czuć, jak te silniki chcą być kręcone do odcięcia i to bez zmartwienia o zbyt duże zużycie paliwa. Starlet jest poprzednikiem Toyoty Yaris i mimo swoich niewielkich gabarytów występował w wersjach 3 i 5 drzwiowych. Wersje eksportowe, czyli takie jakie znamy na naszym rynku, były bardziej cywilnymi odmianami tego auta i królowały w nich silniki 1.3 o mocy 75 koni mechanicznych, czyli dokładnie to, z czym dziś mamy do czynienia. Jednak jak przejdziemy do korzeni, czyli kraju kwitnącej wiśni, to tamten model Toyoty oprócz tego, że nosił nazwę Glanza, to cieszył się popularnością w motorsporcie i to nie bez powodu, bo mając do zaoferowania takie silniki jak 135-konne 1.3 turbo, czy też mniej wyczynowe, bo 94-konne wolnosące 1.5, mogło już naprawdę zawojować w różnych dyscyplinach wyścigowych. Na rynku europejskim rzadko, bo rzadko, ale jednak występował też model z 54-konnym silnikiem diesla, którego osiągi no cóż, nie powalały, bo pierwszą setkę osiągał dopiero po ponad 17 sekundach. Czym więc może nas zaskoczyć dzisiejszy bohater odcinka? Na przykład niskim spalaniem, bo około 5 do 6 litrów na 100 km, uwaga, w cyklu mieszanym. I jestem w stanie w to uwierzyć, bo sam zauważyłem, jak to auto mało benzyny spaliło na 200-kilometrowej podróży na tor i uwzględniając przy tym praktycznie 2 godziny chłostania tego auta na torze. Dodatkowo prostota budowy, jak i <clears throat> ubogiego wyposażenia niesie za sobą ogromne korzyści pod kątem wagi, wynoszącej w tym przypadku skromne 850 kg, co w porównaniu chociażby z Hondą Civic z tamtych lat daje zysk ponad 150 kg. To jest temat wart przemyślenia i w sumie co tutaj dużo będę gadać. Zobaczmy, co faktycznie to auto potrafi na nitce toru Krzywa. Tak więc zapraszam Was na pokład 75-konnej bestii. Zobaczymy, Jaki pazur ona nam tutaj dzisiaj pokaże. Mamy wąską, wielosezonową oponę. Więc w zakrętach może być ciekawie. Lubię takie samochody. Małe, lekkie pudełka z niewielką mocą, ale dające ogromną frajdę z jazdy. W ogóle sposób, w jaki to auto wchodzi w zakręty. Czuć, że jest wąska opona na wysokim profilu. Auto się gnie w zakrętach, ale jest zwinne. Jednak naszym dzisiejszym kluczem do sukcesu może być niska masa tego auta i ten atut postaram się właśnie wykorzystać. Cyk, zapięcie trójki przy 80 na godzinę, a ten silnik się wysoko kręci. Dzięki temu, że tył jest tak nadsterowny, można się fajnie w te zakręty wklejać. I proszę bardzo, prawie 1 sekunda przewagi nad mocniejszym, ale i dużo większym Mondeo. I jak się uda dowieść tą przewagę do mety, to będzie naprawdę bardzo dobry czas. Koniec! <laughs> Ale to była jazda! Niesamowite autko, Oziu! Naprawdę nie ma mocy, ale ma frajdę. Kolejne małe autko za niewielkie pieniądze, w którym czuć przeciążenia w zakrętach, w którym czuć te emocje panujące w jeżdżeniu na torze. To jest niesamowite. I no ważne, żeby o tym mówić, że nie trzeba wydawać od razu fortuny na kupno jakiegoś super fajnego, przyczepnego, szybkiego auta na tor, bo gwarantuję wam, że w tego typu samochodach wyszalejecie się, poznacie podstawy takiej jazdy torowej za niewielkie pieniądze. Nawet nie trzeba tutaj kupować jakichś ultra drogich sportowych opon. Wystarczą nawet tutaj, bo tu są czteroletnie wielosezonowe opony, ale na ten rozmiar, na trzynastkę, na ten profil, letnie opony nowe kosztują 140 zł za sztukę. No to co to jest? Sami powiedzcie, no nic, tylko lać paliwo, wlać olej i jechać na tor. Szczególnie, że krzywa jest naprawdę bardzo tania, bo 2 godziny jazdy na takim torze to 150 zł z pomiarem czasu. Więc no, Warto nad tym pomyśleć.
Ale kurwa perspektywa, ty stary, jak tam bokiem leciałeś w jednym momencie tam na dohamowaniu.
Wariat, co?
Zobacz.
Okej, przechodząc do podsumowania. Jak widzicie, dużo się na tablicy zmieniło, czyli te najszybsze auta powędrowały na lewą stronę. Te, które się znajdowały w środku stawki, są po środku, a najwolniejsze po prawej stronie. To by było tyle z rzeczy organizacyjnych. Robi się tutaj, widzicie, coraz bardziej ciasno. Będę musiał pomyśleć już o zakupie drugiej tablicy i powieszenia dwóch obok siebie w pionie. To by było na tyle. Jeśli chodzi o naszego bohatera dzisiejszego odcinka, to bardzo chciałbym tutaj powiedzieć jedną ważną rzecz. Często nadal zadajecie mi pytania, jakie pierwsze auto sobie kupić na rozpoczęcie przygody z motorsportem. Są różne sytuacje życiowe. Macie na przykład dużo szybsze auta do jazdy na co dzień, czy ładniejsze, bardziej luksusowe. Szkoda wam nimi przyjechać na tor, a chcielibyście się na tym torze pobawić. Nie ma nic lepszego jak poszukanie takiego taniego, z niekoniecznie dużą mocą samochodu, który najważniejsze, by spełnił jedno kryterium, czyli był w pełni sprawny technicznie. Czyli mam tutaj na myśli brak wycieków, nieprzegrzewający się silnik, sprawne hamulce. Opony na latach będą mieć 10 czy 15 lat, ale nie będą jakieś, nie wiem, spękane. Mogą być, żeby przyjechać ten pierwszy raz na tor i je nawet zedrzeć do zera, to nam ich nie będzie szkoda. Dlaczego o tym mówię? Ponieważ nierzadko okazuje się tak, że ludzie chcą przyjechać po raz pierwszy na tor, kupują jakąś bazę, zaczynają budować latami ten samochód, wzmacniać, to auto stoi, my je inwestujemy, inwestujemy, inwestujemy. W końcu przyjeżdżamy tacy zadowoleni, szczęśliwi na tor tym samochodem i się okazuje, że albo nie możemy nad nim zapanować, bo ma za dużo mocy, albo momentalnie nam się to znudzi i pomyślimy, to nie dla mnie. I co wtedy? Takiego auta nie sprzedamy nigdy za takie pieniądze, jakie w to auto zainwestowaliśmy. To jest bardzo ważna rzecz. A kupując takiego taniego, no nie będę nazywał tych aut gruzem, takie tanie, fajne autko, zyskujemy przede wszystkim to, że nasz budżet nie będzie mocno uszczuplony. Możemy takim autem przyjechać na tory, nawet jak nim, nie wiem, przetrzemy się o jakąś bandę. Ta auta zazwyczaj te z tańszej półki będą i tak już poobcierane, nie wiem, nadgryzione lekko rdzą, pobijane, w różnych kolorach będą mieć różne elementy na aucie. To przy nawet takiej obcierce nam tego auta nie będzie szkoda. I jak nam się spodoba, super, będziemy takim autem sobie jeździć więcej na różne imprezy, nie tylko na taki trening, ale możemy pojechać na różne próby sprawnościowe organizowane nawet i przez PZM. Oni dopuszczają takie niezmodyfikowane auta do startowania w różnych imprezach i możemy się pobawić, wyszaleć i później to auto sprzedać, jak będzie jeszcze nadawać się do sprzedaży, bo niekoniecznie jeżdżenie na torze, to już wielokrotnie też mówiłem, nie wiąże się z tym, że my to auto zajedziemy. Jak będziemy robić to z głową, to te auta naprawdę nie będą się jakoś szybciej zużywać czy niszczyć na torze. To też jest bardzo ważna rzecz.
A jak już mówię o tych wszystkich kwotach, cenach, no to taką Toyotę Starlet czy inne tego pokroju auta możemy kupić już od 1500 złotych i ta cena, wiadomo, będzie sobie iść w górę. W przypadku Starletki takie najbardziej zadbane egzemplarze z tym wyposażeniem, co widzicie dzisiaj w odcinku, to jest koszt około 13-14 tysięcy złotych. Sporo wiem, jak na taki samochód to może się już wydawać być dużo pieniędzy, ale jeśli jest na to klient, to czemu nie? Jeszcze wcześniej Wam wspominałem o modelu Glanza, który fakt faktem nie występował na rynku europejskim, miał fajny turbodoładowany silnik i jest już takim rodzynkiem, tak jak wspominałem, że ludzie w Azji lubią się tymi autami ścigać i ogólnie jak patrzyłem w internecie, dużo powstaje ciekawych projektów na bazie Glanzy. I za takie auta, jakbyśmy chcieli sprowadzić sobie do Polski, to w przeliczeniu na złotówki musielibyśmy zapłacić nawet i 80 tysięcy złotych. Wiem, że sporo, ale po raz kolejny to powiem, jeśli jest na to klient, to czemu nie? Wady i zalety takiej Toyotki. No na pewno zalet będzie to, że nie kosztuje ona wiele. No większość tych ofert to oscyluje w okolicach 4-5 tysięcy złotych. Takie auto jest fajną, niezawodną bazą, czy to do jeżdżenia normalnie na co dzień, czy pojechania na tor. Jak często widać, te auta świetnie spisują się na dowozach, czyli tam, gdzie one są męczone przez tych kurierów, żeby jak najszybciej dowieźć ciepłe jedzenie pod nasz dom czy mieszkanie. I to też udowadnia, jak te auta są pancerne i odporne na szybką jazdę, nie wiem, po garbach, przelatywanie, po dziurach. Te auta naprawdę bardzo dużo i zawieszeniowo, i silnikowo znoszą. Jeśli chodzi o wady, no to jedna jedyna wada, jaką widzę tego auta, to jest rdza, korozja, która często mocno już zjada podwozie tych samochodów. Trzeba na to zwracać uwagę, żeby się nie okazało, że pojedziemy oglądać taki samochód, z zewnątrz będzie wyglądać ładnie, a okaże się później po zejściu pod dnie, że nie ma mocowań wahaczy, czy nie ma podłużnic. Na to trzeba zwrócić uwagę. A czas, jaki udało się uzyskać taką Toyotką, może będzie tutaj. <laughs> Nie no, żartuję. Minuta 11, 109. I powiem Wam, ja jestem mocno zaskoczony, ponieważ auto, tak jak widzieliście, jechał na oponach wielosezonowych o szerokości 145 milimetrów, czy tam milimetrów, gdzie centymetrów to by było w metrach liczone. Więc opona jest naprawdę bardzo wąska w tym samochodzie i czas tym autem zrobiłem podobny do Del Sola, który jechał na szerokich 16-calowych kapciach, czy niewiele wolniej od Civica. I to jest ciekawe, Civica 6, który miał 15 15 koni więcej, ale też jechał na ciut szerszych oponach, również wielosezonowych. Bardzo ciekawie. Cieszę się, że mogłem takie auto w ogóle przetestować. Jak widzieliście, dało mi to dużo radości. A Was zapraszam do kontaktu mailowego, jeśli chcielibyście przyjechać na trening, wspólnie pojeździć. Ja Was gorąco zachęcam, zapraszam, chociaż już w tej chwili wiem, że jeśli miałby się pojawić jakiś termin dla Was, którzy teraz się do mnie zgłoszą, to byłoby to grubo już po nowym roku, ponieważ ta kolejka się zrobiła tak duża, że no cóż. Zapraszam Was zresztą na mojego Patronite'a, znajdziecie też link w opisie. Tam mam troszkę więcej słów do powiedzenia, nie będę w tym momencie już przynudzać. A tymczasem żegnam się z Wami, trzymajcie się, cześć! Nie da się fotelu dać niżej, nie?
Nie.
Dobra, to muszę sobie tak zrobić, żeby mieć miejsce.
Regulacji nie ma. No, portki mam czarne.
No.
<laughs> Zajebiście. Podoba mi się.
Ale fajnie tu dupą zarzuca przy hamowaniu. Widziałeś, co się dzieje, nie?
Widziałem.
I na takiej granicy piszczenia opon jedziemy, nie?
Okej, czyli im mniej opony piszczą, tym lepiej.
Tak, tak. Bo jak będą piszczeć opon, tylko będziemy zjeżdżać opony, a przyczepności wcale nie będzie.
Jakbyś chciał, to ja mogę wziąć jedno GoPro do siebie i nagrać ciebie od tyłu, bo to tak komicznie wygląda.
Aha. Tak, to na kółko pomiarowe.
To na kółko pomiarowe, ja sobie teraz zrobię jedno swoje.
Tak.
Komicznie.
No. Na koniec bardzo chciałbym podziękować wszystkim patronom wspierającym moją działalność w social mediach, bo dzięki Wam zdecydowanie łatwiej jest mi działać chociażby w zakresie wspólnych treningów na torze, na które przecież muszę jeszcze dojechać, a każdorazowo stanowi to dla mnie 3-godzinną podróż w obie strony. A to tak naprawdę tylko wierzchołek tej całej przysłowiowej góry lodowej. Tak więc jeśli i Ty chcesz mnie wesprzeć, to gorąco zapraszam na mój profil Patronite. Link znajdziesz w opisie tego filmu, a tymczasem dziękuję za uwagę i do zobaczenia za tydzień. Hej!